Ale ty... Widzę, że z pączkiem wykombinowałaś nowe rozwiązanie, żeby się nie wywracać. A no tak. Jak widzisz, teraz kupiłam sobie gumki pączki, ale ten sweter z pączkiem też mam. Ale kupiłam sobie gumki i skarpetki, bo będą mi fitowały. Mhm. Fajnie, fajnie. Przepraszam. Gdzie ty idziesz? Yy, idę coś załatwić. Sprawdzić, czy ktoś nie idzie jeszcze z... Mm, z... Ale wszyscy są. No właśnie. Oh my God. Idę coś sprawdzić. Według mnie. Według mnie zachowuje się podejrzanie. To prawda, zachowuje się mega podejrzanie. E, no przestańcie, ale właściwie to po co on gdziekolwiek poszedł? Nie wiem, może zapomniał o walizce, albo że zostawił yy, podłączoną mamę do żelazka. Chyba ci się coś pomyliło. Podłączone żelazko do mamy. Yy, pod, podłączone żelazko do prądu. A skąd ci się ta mama wzięła? Yy, no z życia, nie? O mogę. Co jest z wami? Pół godziny później. Witamy Was serdecznie na Zielonej Szkole. Tak właściwie to na zbiórce, ponieważ Zielona Szkoła zacznie się za moment, kiedy wsiądziemy do autokaru i wyjedziemy w daleką podróż. To prawda? Ale dzieci, yy, pamiętajcie, przypomnijmy sobie teraz zasady. O matko, yy, poczekajcie tutaj, zgubiłam coś. Yy, zgubiłaś to? Na pewno nie. Słuchajcie, słuchajcie dalej pani. No, pierwsza zasada. Nigdy, ale to przenigdy nie oddalajcie się od grupy. E, druga zasada to pamiętajcie, widzicie? Co mamy widzieć? To ona, ona cały czas nie rusza się bez tego przedmiotu. No i widzicie, moja teoria była prawdziwa. Dobra, ale ja nadal nie wiem, o co chodzi. Dobra, dowiesz się w autokarze. Tylko, nie wiem, usiądź może ze mną, z Vanessą, albo nie wiem, z Brunem. No dobra. To usiądę z kimś, kto będzie wiedzieć, ale ja nie wiem, o co chodzi. Z kimś, kto nie przyszedł ostatni. Mhm. I dziękuję za pamiętanie o zasadach. Mam nadzieję, że będziecie o tym pamiętać. I y, jeszcze pamiętajcie o tym, żeby mm, zawsze, ale to zawsze, jak ja byłam w waszym wieku, to zawsze do, na zielonej szkole było tak, że po prostu pyta się o wszystko nauczyciela. Wszystko, wszystko. No teraz już takich konserwatywnych zasad chyba nie ma. Aj tam, yy, aj tam może, może będą jakieś tam, jakieś tam zasady. Pamiętajcie, że ja, pamiętaj, Że jadą y, tutaj trzy klasy. No. Jedziemy na, jedziemy akurat na e, tylko na takie kilka dni, około pięć dni, e, na cztery noce, jakoś tak. I no, e, mam nadzieję, że widoki Wam się spodobają. E, jeszcze raz może e, pani powie, gdzie jedziemy? Dla nieogarniętych. Dobra, Boże, ja powiem. Jedziemy do y, Orgowinowic y, malutkich, y, wielkich, Sławek wielkich, wielkich i pamiętajcie, że y, to y, tutaj nie ma najbliżej sklepu, nie ma nic, nie ma. Mhm. Mam nadzieję, że będzie dużo jakichś wyjść, no bo ja nie po to wzięłam moje pieniądze. Ale ty tylko myślisz o wydawaniu ich, tak? Dokładnie. No, więc możecie wsiadać do autokaru. Teraz, teraz jest okazja. Zostawili ten przedmiot. Yy, powiedzcie to, szybko powiedzcie to. Ale co? Co? Lili, powiedz teraz szybko Rose, żeby wzięła tą, ten przedmiot. Dobra. Co? Przekaż Rose, żeby wzięła ten przedmiot. Rose, co? Weź to, co jest przed tobą, ale to nie moje. Mm, co wy robicie? Nie twoja sprawa, idioto. Eee, co? Co ty powiedziałaś? Dobra, poszedł se, no weź to. Dobra. Kto ma plecak? Ja mam przy sobie plecak. Dobra, to schowaj to gdzieś. A co tutaj się dzieje? Nie wiedziałam, że kiedykolwiek będziemy okradać nauczycieli. Cicho bądź! Dobra, dobra. O matko, ona zemdlała! Ciąg dalszy nastąpi.